Słuchasz podcastu Jak nauczyć dziecko, cyklicznej audycji, w której ekspert w najprostszy możliwy sposób inspiruje do tego, jak nauczyć Twoje dziecko niezbędnych umiejętności i kompetencji. Producentem podcastu jest AMAkids Polska, sprawdzone zajęcia rozwojowe dla Twojego dziecka. A oto Wasza prowadząca, jedyna w swoim rodzaju trenerka rodziców, neuropedagog Angelika Maria Talaga, czyli Godmother.
To, co najbardziej cenię sobie w świadomym rodzicielstwie, to praca na poziomie fundamentów. Fundamentem rodzicielstwa są dla mnie codzienne rytuały, środowisko życia dziecka, czynniki bezpośrednio dotykające ciała dziecka, <laughs> ale też duszy. A mówiąc bardziej tak łopatologicznie, co dziecko na co dzień robi, gdzie przebywa, w co jest ubrane, co je. Dlaczego uważam, że jest to tak istotne? Ponieważ często te aspekty nam powszednieją, stają się takim niedostrzegalnym tłem naszego życia i życia naszych dzieci, na które nie zawsze mamy uważność, albo wręcz przeciwnie, po prostu tracimy te elementy z oczu. Zastanawiamy się nad innymi czynnikami, które są bardziej zmienne. Tymczasem wpływ tych fundamentalnych aspektów jest ogromny, jeśli nie najważniejszy, szczególnie w okresie ogromnego rozwoju. Dlatego dzisiaj, nawiązując do tematu odcinka, czyli jak nauczyć dziecko wyciszania się samodzielnie, relaksowania się, skutecznego ładowania baterii, przyjrzymy się codziennym wyborom i ich wpływie na poziom pobudzenia dziecka, na jego układ nerwowy i tak dalej. A jak zwykle na samym końcu odcinka usłyszycie konkretne wskazówki i ćwiczenia, które można od razu wykorzystać w praktyce, bo cały podcast Jak nauczyć dziecko skupia się na praktycznych aspektach. Na co warto zwrócić uwagę, gdy nasze dziecko wykazuje nadpobudliwość? Pamiętajmy przy tym, że nadpobudliwość to jest spektrum, symptom, może oznaczać wiele, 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 wiele różnych rzeczy. Po pierwsze, dieta. Wszystko, co dziecko je, jest istotne i ma wpływ. W szczególności jednak chciałabym przyjrzeć się cukrom. Jeśli jeszcze nie czytaliście etykiet do tej pory w sklepach, to <laughs> możecie przeżyć ciężki szok, gdy zaczniecie to robić.
Okazuje się, że cukier można znaleźć w słonym jedzeniu, w słodkim jedzeniu, w bio, eko, naturalnym jedzeniu, w tym, co się nazywa fit i w tym, co się nazywa zdrowe. Jako ciekawostkę powiem Wam, że pewna marka ma kukurydzę w puszce jako produkt i ma kukurydzę w puszce taką zwykłą, która jest po prostu reklamowana jako kukurydza w puszce. Ma również inne puszki, które są reklamowane jako kukurydza w puszce dla dzieci. I zastanawiałam się, na czym polega różnica. Czy te dla dzieci mają jakieś dodatkowe witaminy, albo może są bardziej bio i eko, a te dla rodziców czy dla dorosłych po prostu nie są aż takie bio i eko. Zastanawiałam się, na czym polega różnica. Ewentualnie brałam pod uwagę, że to jest w środku dokładnie ta sama kukurydza, tylko na przykład puszeczka dla dzieci jest mniejsza, bo dzieci zjedzą mniej na raz, albo po prostu jest promowane dla dzieci, żeby był kolejny rynek zbytu. Otóż myliłam się diametralnie. Było dokładnie odwrotnie niż zakładałam. Owszem, skład różnił się kukurydzy dla dorosłych i kukurydzy dla dzieci, ale nie różnił się w tą stronę, że ten dla dzieci był lepszy i zdrowszy, tylko wręcz przeciwnie. Po prostu do kukurydzy dla dzieci, zwykłej kukurydzy, to jest po prostu warzywo. Tam na serio nie, to nie jest żaden sos, to nie jest żadno, żadne przetworzone jedzenie, to jest po prostu kukurydza, ziarenka kukurydzy w zalewie wodnej. No i niestety do tej zalewy w puszce dla dzieci został dodany cukier. Zwykły cukier. Po co? Po to, że kiedy dzieciom taka kukurydza bardziej smakuje, jest taka mniamniuśna i pyszniuśna, to potem będą prosić rodziców, żeby kupowali kukurydzę, bo jest smaczna. Potencjalnie wyrabiając sobie długoterminowego klienta. Jednocześnie cukier działa bardzo neurodegeneracyjnie na mózg dziecka, nie wspominając o tym, że dziecko właśnie tworzy nawyki żywieniowe. O cukrach, a konkretnie glukozie i insulinie świetnie opowiada Jessie, i teraz nie potrafię przeczytać jej poprawnie nazwiska, więc zaimprowizuję, In Chops. Jest to autorka książki Glukozowa rewolucja, natomiast zachęcam dla tych z Was, którzy znają język angielski, żeby zapoznać się z profilem na Instagramie Glucose Goddess, czyli glukozowa bogini, i naprawdę niewielkim kosztem, bez czytania wielkich książek i kończenia studiów z dietetyki, możecie dowiedzieć się, o co chodzi z tą demonizacją glukozy i cukrów i jak możecie podejmować lepsze decyzje. Punkt drugi. Pasożyty.
Jeżeli zachowanie naszego dziecka uległo zmianie, warto wziąć pod uwagę również zagrożenie pasożytami. Oczywiście warto skierować się do specjalisty, zasięgnąć specjalistycznego języka, który zaleci odpowiednie badania, na przykład kału, i ustala się sposób leczenia. Leczenie pasożytów nie jest trudne, nie jest niemożliwe. Tymczasem większość z nas ma w sobie pasożyty, które buszują i plądrują wcale nie tylko w jelitach, ale potrafią przeskakiwać też na inne organy, również na mózg. Pasożyty to jest taki cichy współlokator, który potrafi wpływać na to, na co masz ochotę do jedzenia, na twoje wybory żywieniowe, na twoje samopoczucie, na twoje poczucie energii, na twoją umiejętność uspokojenia się albo na umiejętność zmotywowania się. Wiele, wiele zaskoczylibyście się bardzo, jak wiele rzeczy, które przypisujemy nawykom, charakterowi, temperamentowi, jest zależne albo współzależne od tego, jakie pasożyty i jak dobrze sobie żyją w środku twojego organizmu. Punkt trzeci. Ekrany. O tym na pewno już słyszeliście, ale nie mogło tego zabraknąć w tym zestawieniu. Chcę tutaj zwrócić uwagę na dwa aspekty. Po pierwsze, rodzaj aktywności z ekranem. Po drugie, wpływ ekranu na rozwój mózgu, w tym między innymi niebieskie światło. Po pierwsze, rozwój aktywności. Wiadomo, że elektronika jest wokół nas, technologia jest wokół nas, będzie i to bardzo dobrze, żeby dzieci uczyły się nią posługiwać. Natomiast im dziecko bardziej jest w tej aktywności bierne, czyli obserwuje, patrzy, o niczym nie decyduje, nie może sobie nawet na ten temat podyskutować, biernie odbiera treści z ekranu, to bardzo negatywnie wpływa na mózg i trzeba to ograniczyć najlepiej do pół godziny dziennie maksimum, a najlepiej to raz, dwa razy w tygodniu, szczególnie dla dzieci poniżej szkoły podstawowej. Jeżeli już dziecko ma mieć kontakt z ekranem, to najlepiej, żeby był to kontakt aktywny, kiedy dziecko musi o czymś decydować, w jakiś sposób używać tego, na przykład tableta, komputera, podejmować decyzje, gdzieś coś kliknąć, coś przemyśleć. Jeśli chodzi o same treści, to zachęcam do czujności, bo nie wszystkie bajki mają taki sam wpływ na poziom pobudzenia dziecka i wiele bajek skończy się przebodźcowaniem, co również będzie wpływało na to, że dziecku trudniej jest się zrelaksować czy zaaranżować moment, kiedy będzie mogło zregenerować się i odpocząć. Jeśli chodzi o światło niebieskie, jest ono przede wszystkim istotne w temacie snu, o którym za chwilkę jeszcze powiem dwa słowa.
Spektrum niebieskie działa pobudzająco na nasz układ nerwowy, hamując wydzielanie melatoniny. Melatonina powoduje, że chce nam się spać i po prostu pójdziemy o normalnej godzinie spać. Co najmniej coś, co można zrobić, to od razu we wszystkich ekranach zainstalować aplikację do temperatury barw na ekranie albo zakup okularów z filtrem światła niebieskiego. Natomiast najlepszym zaleceniem, i to nie tylko dla dzieci, ale przede wszystkim dla dzieci, natomiast również dla dorosłych, trzy godziny przed snem nie dotykamy ekranu, żeby organizm mógł się wyregulować, wyciszyć i zorganizować nam dobrą jakość snu. I płynnie przechodzimy tutaj właśnie do higieny snu. Sen to jest jeden z najważniejszych czynników wpływających na gospodarkę hormonalną organizmu, ale też na układ nerwowy. Gdy rutyna jest zaburzona albo w ogóle nie występuje, nasze ciało będzie pogubione w rytmie dobowym i w czasie dnia może produkować hormony odpowiedzialne za sen i odpoczynek, a w nocy wchodzić w tryb pobudzenia. Gdy dziecko jest niewyspane w ciągu dnia, trudniej mu wykonywać jakiekolwiek zadania, a próba relaksu może zamienić się w drzemki, które dodatkowo rozregulowują cykl snu. Oczywiście nie mówię o dzieciach malutkich, które naturalnie drzemią w ciągu dnia. Sen to również nieodzowny element odpoczynku dla mózgu, ale również mądrzenia <laughs> mózgu, zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Stąd też jego niedostateczna ilość może powodować nerwowość, brak cierpliwości, problemy z koncentracją, problemy z kontrolą emocji. Sen to jest absolutna podstawa i nie ma ucieczki od tego. Jeśli nie zadbacie o sen dziecka, o jakość, o higienę snu dziecka, to wszyscy odczują tego konsekwencje. Błąd największy, jaki się popełnia w tym momencie, to patrzymy na symptomy, na przykład problemy z koncentracją albo dziecko robi się nerwowe, brak cierpliwości i zamiast pójść w stronę fundamentów i najpierw zadbać o coś, o co wiemy, że należy zadbać, to zastanawiamy się na przykład, <laughs> jaką metkę dziecku przykleić, bo być może ma A D H D, a może nie ma A D H D, tylko po prostu się źle wysypia. Jeśli chodzi o to mądrzenie mózgu, to kiedy śpimy, odbywa się tak zwana konsolidacja wiedzy, którą przyswoiliśmy w ciągu dnia. Gdybyśmy w ogóle nie spali, nie dali mózgu odpocząć, powiedzmy takie luźne elementy, które do naszego mózgu wpadają, w większości by wypadały, a kiedy śpimy, one się układają w odpowiednich szufladkach. I na koniec ostatni czynnik, wcale nie najmniej ważny, a być może najważniejszy, kontakt z naturą.
Zapominamy czasami, że coś tak zwyczajnego jak spacer, wspinanie się po drzewach, zabawa patykami, błotem to jeden z najlepiej stymulujących bodźców dla prawidłowego rozwoju naszych dzieci. Dlaczego? Mówiąc po naukowemu, żaden plac zabaw ani żadna sala lekcyjna nie może się równać ze stopniem skomplikowania i zmienności środowisk naturalnych, takich jak las, łąka, jezioro. W tak dynamicznie zmieniającym się i plastycznym środowisku dziecko może ćwiczyć wszystkie podstawowe funkcje, które budują podstawy pod no, cały dalszy rozwój. A mówiąc bardziej duchowo, wcale nie jesteśmy tak różni od zwierząt. Naturalne środowisko jest nam bliskie, bo my jesteśmy bliscy jemu. Zapach trawy, ziemi, wilgotność mchu, chropowatość kory, skały, temperatura wody w kałuży i powietrza, kolory roślin, zwierząt, nieba, dźwięk śpiewu ptaków, chlupania strumyka. Jeśli damy sobie chwilę na zatonięcie się w tym wszystkimi zmysłami, uziemiamy się, powracamy do tu i teraz, łączymy się z naturą, regulujemy układ nerwowy. To jedna z najstarszych, najprostszych i najskuteczniejszych technik uważności przy okazji. Dziecko, tak zwane wybiegane i wyhasane w terenie, naturalnie przejdzie do stanu kontroli emocji, wyciszenia, koncentracji, bo cała energia i napięcia zostaną uwolnione z ciała. I na koniec kilka przykładów, jak ćwiczyć z dzieckiem wyciszanie się. Pierwsze to oczywiście techniki oddechowe, na przykład technika pizzy, czyli udajecie, że na dłoni macie pizzę i powolutku nosem wąchamy ją, czyli robimy nosem wdech, a potem dmuchamy na nią, bo jest przecież gorąca, czyli bardzo powoli wydychamy powietrze, wydech. Inna technika oddechowa to pływająca książka, czyli dziecko leży na plecach, kładzie książkę na brzuchu i obserwuje powoli, jak jego oddech powoduje falowanie książki w górę i w dół. Drugi pomysł, baśnie i opowiastki relaksacyjne. Możesz opowiedzieć dziecku albo puścić z internetu, z audiobooka historyjki o przyjemnej scenerii, gdzie bohaterowie odpoczywają, relaksują się, układają się do snu. Ja moim dzieciom puszczam, to jest akurat w języku angielskim, ale takie guided meditations, czyli prowadzone medytacje, gdzie leci sobie jakiś balonik, ktoś opowiada dzieciom o tym, żeby pomyślały o swoich marzeniach, żeby relaksowały się, żeby obserwowały swój oddech, czyli tak jakby uczą wyciszenia, dając jednocześnie narzędzia i opowiadają bardzo relaksacyjną historyjkę w tle z relaksującą muzyką. Jestem przekonana, że coś takiego po polsku też znajdziecie.
I ostatni pomysł to metoda pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bardzo łatwo zapamiętać. Pięć rzeczy, które widzę, cztery rzeczy, których mogę dotknąć, trzy rzeczy, które mogę usłyszeć, dwie rzeczy, które mogę powąchać, jeden smak, który czuję. To znaczy, kiedy potrzebujemy się wyciszyć, nawet kiedy jesteśmy turbo najbardziej rozedrgani, uczymy dzieci takiej metody, żeby na początku razem z naszą pomocą, bo dziecko tego nie zapamięta, a potem dziecko będzie w stanie robić to samodzielnie, to znaczy opisujemy pięć rzeczy, które w tej, w tej chwili widzimy. Widzę poduszkę, kwiatka, widzę talerzyk, widzę lampkę, tak? I pięć rzeczy wymieniamy. Cztery rzeczy następnie, które mogę dotknąć, laptop, mikrofon, kubek. Trzy rzeczy, które mogę usłyszeć, czy to za oknem, czy bicie mojego serca, czy mój własny głos. Dwie rzeczy, które mogę powąchać, czyli jakiekolwiek zapachy, które czuję i smak, który czuję. Pięknie to odwraca uwagę od tego, co próbowało nas rozregulować, od takich zapętlających się i samonapędzających się negatywnych myśli. Pozwala nam być w tu i teraz, pozwala nam być uważnym i pozwala nam przejść na tak zwaną drugą stronę barykady, gdzie możemy już mieć jakąś perspektywę na temat tego, co się dzieje wokół nas. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że te fundamenty będą od teraz Wam bliższe. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zachęcam do subskrybowania nas na każdej platformie, na jakiej lubisz nas słuchać, zostawienie gwiazdek, najlepiej pięciu na Spotify'u. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam Cię na amakids kropka p l, gdzie masz dużo więcej treści, między innymi raporty edukacyjne, które piszę dla Was co roku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!